Cześć, witajcie na kanale Zielonego Parapetu. Dzisiaj przygotowałam Wam nowości, które już pojawiły się na stronie. Podpowiem, że to nie będą tylko rośliny. Zapraszam do oglądania. Kolekcjonerskie odmiany roślin domowych wchodzą na salony w zupełnie nowych odsłonach. Ostatnio trendem wnętrzarskim właśnie są motywy roślinne. Do naszej oferty wprowadziliśmy poduszki. Są trzy rodzaje, jest tak, poduszka Anturium, poduszka Pink Princess dla księżniczek <laughs> i poduszka Monstera Variegata. Są one wykonane z mikroweluru. Jest to świetny materiał, ponieważ nie mechaci się, nie ma tych znienawidzonych kuleczek. Jest on bardzo miły w dotyku, nie ściera się, więc ten nadruk zostanie cały czas taki intensywny, soczysty. W środku poduszki są wypełnione antyalergicznym włóknem poliestrowym i też, co jest ważne, nie farbują, więc na spokojnie będzie można je prać. Zwróćcie uwagę, jak pięknie odwzorowują detale. Tutaj w Monsterze Variegacie nawet mamy dziury. Jeżeli chodzi o anturium, to pięknie kontrastują nerwy. No i dla księżniczek Pink Princess cukierkowy, różowy. Będzie to na pewno nadawało charakter wnętrzu. Nie można obok takiej poduszki przejść obojętnie. Świetnie się komponują jako jedna albo jako cały zestaw. Na pewno będzie to świetny prezent dla roślinomaniaków. Naprawdę są bardzo miłe w dotyku, więc nie tylko dla ozdoby, ale również można się na nich położyć. Jeden z najgorętszych trendów. To nie nowość, że we wnętrzach bardzo często goszczą y, popiersia, rzeźby, y, doniczki głowy, y, ale ostatnio przychodzą istny renesans. Wystarczy przejrzeć Pinteresta czy Instagrama, jest tego pełno, ponieważ świetnie to wygląda we wnętrzach. Y, mamy dla Was propozycję osłonek YOKO. Y, są świetnie wykonane, zwróćcie uwagę na te detale. Piękne czerwone usta, które kontrastują albo z białym, albo z, y, albo z białą, albo z różową barwą. W zależności od tego, jaką roślinę do niej dobierzemy, taki charakter osłonki uzyskamy. Na przykład tutaj mamy irokez, to jest taka drapieżna osłonka, a tutaj piękne, y, zwisające włosy, które, y, za które robi patyczek. Więc y, osłonki mamy też w różnych rozmiarach, więc jeżeli macie y, większą lub mniejszą roślinę, to na spokojnie będziecie mogli sobie je dopasować y, wymiarowo do swojej osłonki. Swoje wnętrze możecie odmienić, ubierając rośliny w boho kosze.
Są one w stu procentach ekologiczne, ponieważ w środku nie mają żadnej folii. Jest to świetnie dla osób, które właśnie żyją zgodnie z naturą, lubią takie właśnie trendy. W związku z tym pamiętajcie, aby roślinę najpierw posadzić do osłonki, a następnie do takiego bawełnianego kosza. Jest miły w dotyku, mamy w różne wzory, brązowe, granatowe, szare albo takie kremowe. Na pewno ociepli każde wnętrze, będzie idealnie pasował do takiego teraz takiego klimatu kominkowo-kocykowego. Zobaczcie, że wystarczy roślinę ubrać w taki kosz, postawić gdzieś w salonie i od razu ociepli nam wnętrze. Jeżeli macie dzieci albo zwierzęta, to kosze też będą y, świetnym rozwiązaniem, no bo jak wiadomo, jeżeli coś się stanie, to jemu nic nie będzie, nic się nie potłucze, więc y, przemyślcie to. Jeżeli chodzi o ukorzenianie, to mamy dla Was stacje do ukorzeniania. Pojawiły się już y, u nas w ofercie. Może, możecie je mieć na trzy szczepki, mamy też również na dwie lub na jedną. Będzie to świetnie wyglądało stojąc u Was na półce, ponieważ nie tylko jest to praktyczne, ale i ładne. Jeżeli chodzi o stację do ukorzeniania, to chciałam Wam powiedzieć, że też na naszej stronie możecie zakupić szczepki roślin, które do takiej stacji będziecie mogli wsadzić. Akurat mamy szczepki Epipremnum Godzilli. Taką szczepkę następnie wyciągacie z woreczka i z gazika. Bierzecie swoją stację do ukorzeniania, wsadzacie do środka i voilà, gotowe. Ważne jest, jeżeli ukorzeniacie rośliny liściaste, tak jak na przykład tutaj mamy trzykrotkę, to żeby obciąć dolne liście, żeby nie dotykały tafli wody, ponieważ może zacząć to gnić i roślinka może Wam się nie ukorzenić. Naprawdę, tak jak mówiłam, to jest czyste, łatwe i przyjemne. Teraz prawdziwa gratka dla kolekcjonerów i osób, które uwielbiają takie unikatowe rośliny, które raczej rzadko spotykamy w sklepach. To są storczyki, makodensy. Tu mamy petole, a tu mamy lowi. Są to świetne rośliny, ponieważ zwróćcie uwagę na wzór na liściach. Mi osobiście przypomina trochę błyskawice. Tutaj mamy piękne, żywo neonowe nerwy, z którego wyrastają takie błyskawice. Nie wiem, dajcie znać, co Wam to przypomina, bo i jeden, i drugi dla mnie jest po prostu wspaniały. Mogłabym się patrzeć na te liście godzinami. Jest to roślina, która naprawdę przykuwa wzrok. Jeżeli chodzi o kwiaty, to również kwitną, ale kwiaty nie są tak bardzo ozdobne. Tutaj bardziej chodzi o liście.
Są to storczyki naziemne, naskalne. Jeżeli chodzi o warunki uprawy, to potrzebują bardzo wysokiej wilgotności powietrza, około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, dlatego warto je hodować w takiej mini szklarence. Ym, też potrzebują cyrkulacji powietrza, ale nie lubią przeciągu. Podłoże możecie zastosować specjalistyczne seramis przeznaczone właśnie dla storczyków, yy, lub nasze uniwersalne pomieszane z korą, mchem, perlitem. Czy te storczyki są trudne w uprawie? No odpowiedzcie sobie sami. Na pewno yy, jak się patrzy na nie, to ciężko oderwać wzrok od tych hipnotyzujących liści. Jeżeli macie je w swoich kolekcjach, to dajcie znać, co myślicie o tym unerwieniu. Yy, dla mnie to są błyskawice, ale Wy być może macie inną nazwę na to. Na koniec mam dla Was niespodziankę. Ta oto za mną monstera jest do kupienia. Nie ma jej wystawionej na stronie, ponieważ mamy tylko jedną sztukę i jako że jest ona ogromna, <laughs> zresztą jak widzicie, to można ją zakupić tylko z odbiorem osobistym u nas w siedzibie firmy. Koszt tej, e, tego giganta, tego potwora to jest dwieście czterdzieści złotych. Hmm, czy to dużo jak na tak potężną sadzonkę? Mi się zdaje, że nie, ale ocencie sami. Jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie znać w komentarzu, czy przyjedziecie po tą monsterkę. No, kto pierwszy się zdecyduje, dlatego zarezerwuję potworka. Więc słuchajcie, na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki przegląd nowości. Jeżeli tak, to yy, dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, yy, żebym Wam pokazała w kolejnym filmiku. Yy, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć!